W tym filmie pokażę Wam, jak wykorzystuję jedną z najważniejszych idei z książki Show Your Work na swoim kanale YouTube, która również Tobie pomoże zdobyć jeszcze więcej subskrybentów. Jak to się łączy z tym, co powiedział Kamil Kozieł?
Widoczny wysiłek zwiększa wartość produktu.
I zdobycie pierwszych stu subskrypcji na tym kanale zajęło mi aż osiem miesięcy, ale to, co dopiero po czasie zrozumiałem, to kwestia, którą poruszył również właśnie Kamil Kozieł na konferencji Influencers Live. Ludzie bardziej doceniają efekty Twojej pracy, jeżeli widzą, ile włożyłeś wysiłku w zrobienie czegoś.
Kiedy w trzecim wariancie czekali dziesięć sekund i najpierw widzieli, że wyszukiwarka im tłumaczyła, szukamy teraz lotów u osiemdziesięciu przewoźników. Wybieramy dla ciebie najlepsze oferty i specjalnie dla ciebie je sortujemy. No to przecież to musi chwilę potrwać, nie? Wtedy użytkownicy byli bardzo zadowoleni, bo doceniali wysiłek tej wyszukiwarki. Ona się napracowała dla mnie. Jeżeli pokażemy odpowiednio duży wysiłek, to możemy zażądać za swój produkt niemal każdej ceny.
Dlatego gdybym cofnął się w czasie i miał dać samemu sobie jedną radę, wtedy kiedy zaczynałem, byłoby to: rób filmy, ale dziel się także tym, co robisz na co dzień. Dziel się procesem i fragmentami swojej pracy, a nie tylko efektem końcowym. I uwierz mi, warto to robić od samego początku, ale na pewno warto zacząć, nieważne w którym miejscu rozwoju swojego kanału aktualnie się jest. Skup się proszę na tym, co teraz powiem, bo jest to istotne do zrozumienia całej koncepcji tego filmu. Żeby zdobyć tysiąc subskrypcji, ba, żeby ktokolwiek chciał Cię zasubskrybować, musisz zdobyć jego zaufanie. Musisz pokazać tej osobie, że warto Cię subskrybować. I każda osoba, która wchodzi na Twój kanał, wymienia subskrypcję na jakąś wartość. Przykładowo nagrywasz streamy z gier i dajesz widzom chwilę relaksu, czyli dostarczasz im rozrywkę. Albo na przykład dostarczasz poradniki i tutoriale dla osób, które szukają w internecie sposobu na zrobienie czegoś, czyli edukujesz swoich widzów. I tak działa większość kanałów, dostarczając albo rozrywkę, albo edukację swoim widzom. Wymieniamy się tutaj na platformie czasem oglądania w zamian za treści. I to jest prawdziwa waluta YouTube'a. Subskrypcja w tym wypadku to umowa w ramach tej wymiany i wygląda ona tak. Ja będę dawał Ci treści, których potrzebujesz, a Ty dasz mi swój czas i będziesz je oglądał. Umowę podpisuje się wtedy, kiedy ufasz drugiej stronie, że się z niej wywiąże i nie oszukujmy się, jest to umowa z możliwością odsubskrybowania przez widza w każdym momencie kanału, który tej obiecanej wartości nam nie dostarcza. Dlatego tu też pojawia się sprawa z jakością filmów i ilością publikacji. Na to bardzo osobiście zwracam uwagę. Uważam, że lepiej jest publikować na YouTubie z mniejszą częstotliwością i skupić się na robieniu bardziej wartościowych materiałów, niż poświęcić tą właśnie jakość filmów na rzecz ilości filmów. I teraz powiem Ci, dlaczego tak uważam.
Bo każdy słaby materiał działa niekorzystnie dwa razy. Po pierwsze, zniechęca do subskrybowania przez nowych widzów i każdy słaby materiał zachęca do odsubskrybowania każdego, kto już Cię subskrybuje. Natomiast cały backstage procesu, który prowadzi do rozwoju kanału, do tworzenia treści i realizacji projektów, także staram się pokazywać i zresztą zaraz Ci powiem, jak ja to robię. A więc wartość filmu, wartość kanału na YouTubie dla widza rośnie wtedy, kiedy rośnie widoczny wkład pracy. Dlatego pokazuję nie tylko gotowy film, ale i swoją codzienną pracę, swoje zaplecze. Po pierwsze, zbieranie informacji. I każdego dnia staram się być w trybie dokumentalisty. I polega to na tym, że telefonem zapisuję wszystko to, co robię i to, co się dzieje wokół mnie. Telefonem, bo zawsze mam go pod ręką i materiały można zbierać na bardzo dużo sposobów. Doskonale ujął to Gary Vaynerchuk.
The key to content success is you've got to start documenting instead of creating. You should be putting out seven to twenty-five pieces of content on both those platforms a day. And let me explain how. Don't go fancy. Document versus create.
I mój system polega na tym, że każdego dnia robię jakieś notatki, nagrywam filmy, robię zdjęcia i na koniec wybieram jeden najlepszy materiał, który publikuję. I mogę dzięki temu zdobyć dużo szybciej fanów tego, co robię, jeżeli pokazuję fragmenty swojej pracy, zamiast trzymać wszystko w tajemnicy i czekać oczywiście dopiero, żeby pokazać ten efekt finalny w formie filmu. I możesz pomyśleć teraz, że nie masz co pokazywać, ale najważniejszą rzeczą to podzielić się tym, co aktualnie masz w danym momencie. Może okazać się, że to i tak jest duża wartość dla kogoś innego.
Możesz dzielić się filmami, zdjęciami, badaniami, rysunkami, planami, szkicami, wywiadami, wersją demo, diagramami, notatkami, inspiracjami czy historiami.
Ale ze swojego doświadczenia powiem, że czasem wystarczy zacząć od zbierania tych codziennych materiałów i od razu można stwierdzić, że jest zupełnie inaczej i jest całkiem ich sporo. Nagrałem też film na temat tego, więc możesz go później obejrzeć. Link wyświetla Ci się w tym momencie w rogu ekranu. Ostatni krok. Mam już jakiś materiał i czas go udostępnić. I mogę to zrobić w dodatkowych miejscach na YouTubie lub na innych platformach społecznościowych. I na YouTubie są to dla mnie trzy najważniejsze miejsca. Po pierwsze live'y, na których spotykam się z widzami po to, żeby przede wszystkim odpowiedzieć na ich pytania, ale też żeby opowiedzieć i pokazać na bieżąco, czym się zajmuję. Drugie miejsce to karta społeczności. Tam udostępniam najczęściej swoje notatki, zdjęcia i filmy. I trzecim miejscem na YouTubie dla mnie są to formaty typu shorts, czyli te krótkie filmy. Pokazuję tam luźne pomysły, które są zbyt małe, żeby pokazać je w dłuższych filmach, lub są to fragmenty większych filmów, nad którymi pracuję. I teraz przechodząc dalej, poza YouTube'em zdjęcia i filmy publikuję także na Instagramie, TikToku, Facebooku i czasem na Twitterze, który próbuję rozkręcić, bo sam uważam, że jest to bardzo niedoceniona u nas platforma. Te media traktuję jako bloga, gdzie wrzucam posty z aktualnościami na temat tego, co się u mnie dzieje i nad czym pracuję. Najważniejsze dla mnie to utrzymanie tego przepływu drobnych informacji na kanałach social media A w tle oczywiście pracowanie nad tworzeniem większych projektów, czyli rzeczy, które są dla mnie na przykład prawdziwym kapitałem, czyli tych głównych filmów na YouTube'a. Tworząc posty, tweety, codzienne krótkie filmy, live'y, tworzę tak zwany przepływ. Dzięki niemu widzowie nie zapominają o moim istnieniu, natomiast w tle tworzę kapitał, czyli materiały, które są jak inwestycja długoterminowa. One mogą rozprzestrzeniać się powoli, ale działają dla mnie dłużej, bo widz na YouTubie może je odnaleźć nawet po dwóch, trzech latach. Natomiast serwisy społecznościowe są dla mnie jak ogólnodostępne dla wszystkich notesy i staram się tam upubliczniać swoje myśli i pozwalam chwilę innym ludziom pomyśleć o mnie, moich projektach i o tym, nad czym pracuję. Zaletą takiego podejścia jest to, że pozwalam się łatwiej odnaleźć osobom, które mogą być zainteresowane tym, co robię, bo musicie wiedzieć, że posty, tweety i inne wiadomości na social mediach żyją tylko chwilę. To jest ułamek dnia, ułamek tygodnia, w którym są one najbardziej widoczne. Później one są zakopywane przez algorytm. Stąd konieczność właśnie publikacji codziennych, choćby wycinków swoich materiałów. Dzięki temu jest duża szansa, że ktoś właśnie z tych platform społecznościowych wejdzie na YouTube'a i odnajdzie mój kanał. Tworzę dzięki temu miejsca w internecie dla siebie i dla osób o podobnym podejściu jak moje. I są to miejsca spotkań i dyskusji na dany temat. Oczywiście, jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej, jak rozwijać swój kanał, to wejdź teraz na ten film, który Ci się wyświetlił. I zapraszam Cię także na indywidualne konsultacje i zapis do newslettera.